Rolnik szuka żony. Rolnik szuka żony. Rolnik szuka żony. Rolnik szuka żony. Za rolnikiem, panny z krzykiem. Kawaler pierwsza klasa, hektarów cała masa, dotacje z Unii bierze, a jeździ na rowerze. Za mundurem panny sznurem, za rolnikiem panny z krzykiem. Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Będę jego żoną, będę rolnikową. Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Będę jego żoną, będę rolnikową. Łąkę sobie kosi, a kasę w torbie nosi. Pod sklepem już nie stoi, już nikt go nie wydoi. Za mundurem panny sznurem, za rolnikiem panny z krzykiem. Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Będę jego żoną, będę rolnikową. Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Będę jego żoną, będę rolnikową. Rolnikowa, rolnikowa. Rolnikowa, Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Będę jego żoną, będę rolnikową. Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Będę jego żoną, będę rolnikową.
Do tyłu troszkę.
Do tyłu! Do tyłu lekko! Dobra, do przodu! Na terenowe niech wrzuci! Do dołu jeszcze! Do góry!
Ciemniaku cholerny. Jakie rzeczy. Co? Z tej strony też takie będzie zakładane?
To będziemy rozdzielać.
Przyjechali montażyści z turem już, widzowie kochani. Będziemy tura montować do Zetora 7045. Przyjechali już montażyści.
Przyda się kiedyś.
No, dłuższe się bez gruby żarot. A nie kręciłeś kurwa jeszcze ty? Zdjęcie.
No nie, no tu najpierw na tym co.
Co?
Dobra.
A nie kręciłeś kurwa jeszcze ty? Zdjęcie.
No nie, no tu najpierw na tym co.
Co?
Przyjechali montażyści z turem już, widzowie kochani. Będziemy tura montować do Zetora 7045. Przyjechali już montażyści.
Dobra, tak. No mało, dobra. Przyda się kiedyś.
No, dłuższe się bez gruby żarot.
Polecam firmę Art Tour. Dobre, solidne tury do Zetora. Dobra firma, dobrze montażyści montują tur. Polecam serdecznie firmę Art Tour. Link będzie w komentarzu do firmy. Pozdrawiam serdecznie firmę Art Tour i tak dalej. Dobra, solidna firma. Eleganckie tury.
Wejdź ty z tym zdjęciem.
15 minut.
Można i dobra.
A nie kręciłeś kurwa jeszcze ty? Zdjęcie.
No nie, no tu najpierw na tym co.
Zakładane?
Co?
Z tej strony też takie będzie zakładane?
To będziemy rozdzierać.